Dramat, będzie zaskoczenie. Uwielbiam naszych przyjaciół Gruzinów, no ale najdelikatniej rzecz ujmując, w przyszłym roku po prostu nie spotkamy się w Gruzji. Polska, drodzy Państwo. Cleo, czyli Joasia Klepko, absolwentka socjologii Uniwersytetu Warszawskiego, śpiewała w chórze Gospel Soul Connection. Mówi się o niej tutaj, że to blond słowianka z polskim wdziękiem i czarnym głosem. Donatan Witek Szamara, urodzony w Krakowie, obsypany nagrodami producent muzyczny, wokalista, kompozytor, inżynier dźwięku, produkcją muzyki zajął się w 2002 roku. Na koncie też solowe płyty. Cleo na scenie towarzyszyć będą znakomite chórzystki zespołu pieśni i tańca Mazowsze, Sylwia Klan, Anna Łapińska, Alesia Turonak oraz modelki Ola Ciupa i Paula Tumala. Polska w konkursie piosenki Eurowizji od 20 lat, od pamiętnego występu Edyty Górniak, którą serdecznie pozdrawiam, jeśli nas ogląda. Oto nasz tegoroczny występ w półfinale po 2 latach przerwy.
Cleo Donatan! My Słowianie wiemy jak! My Słowianie wiemy jak nasze na nas działa. Lubimy jak poruszasz tym, co mama w genach dała. To jest ta gorąca krew, to jest nasz słowiański zew. My Słowianki wiemy jak użyć mowy ciała. Wiemy jak poruszać tym, co mama w genach dała. To jest ta słowiańska krew, to jest ta uroda i wdzięk. Mamy to, czego nie ma nikt inny. Cenimy ten naturalny kształt. Wódeczka lepsza niż whisky i dżiny. Najlepsze u nas, cokolwiek byś chciał. U nas w polskiej śmietanie chowane, delikatne, rumiane jak chleb. Nie ma lepszych od naszych Słowianek. Ten, kto widział i próbował, ten wie. My Słowianie wiemy jak nasze na nas działa. Lubimy jak poruszasz tym, co mama w genach dała. To jest ta gorąca krew, to jest nasz słowiański zew. My Słowianki wiemy jak użyć mowy ciała. Wiemy jak poruszać tym, co mama w genach dała. To jest ta słowiańska krew, to jest ta uroda i wdzięk. The special thing we have in our genes makes us proud of our natural shapes. On our lands you have everything you need. So pour the vodka straight, no need to mix. Cream and butter taste so good. We prepare for Delicious food. Our beauty's famous all over the world. You've got to see it for yourself and then you will know. We're Slavic girls, we know how to use our charming beauty. Shake what your mama gave you. Clap your hands to this music. This is our nature. This is our core. This is our heart. Slavic blood. We're Slavic girls, we know how to use our charming beauty. Shake what your mama gave you. Clap your hands to this music. This is our nature. This is our core. This is our heart. Slavic blood. My wiemy jak. O, my wiemy jak. Dziękujemy.
Donatan i Cleo, Cleo i Donatan, Sylwia Klan, Anna Łapińska, Alesia Turonak, Ola Ciupa i Paula Tumala po 20 latach ponownie na scenie eurowizyjnej.
Ola, that performance truly came from the bottom of those girls' hearts.
Ten występ naprawdę płynął z głębi ich słowiańskich serc.
Thank you to Cleo and the girls from Poland.
Dziękujemy Cleo, dziękujemy wspaniałym dziewczętom z Polski.
And if you'd like to see